I są pierwsze grzyby, mikrogrzyby, szyszkówy. Wszystko kwitnie i jest cudownie. A ten co tutaj? Tak wisi? Ślimak, winniczek wisi sobie. U mnie, kochani, w ogrodzie. Popatrzcie się, jak to pięknie wygląda. Bibi ma swój pojok. <laughs> No, pi, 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 żabeczka. Witajcie, kochani, na kanale Grzyby i Wędkarstwo Świętokrzyskie. Witam Was oto pięknej takiej scenerii w kwietniowy, popołudniowy, piękny dzionek. Jest przepięknie, dziesiątego kwiecień, piękna, słoneczna pogoda. Jak widzicie, wszystko pięknie kwitnie, jest naprawdę bajecznie, bajecznie. Wybieram się z Biśką na młodnik. Zobaczymy, czy już się pojawiły jakieś fajne grzybki. Wypad na młodnik, na młodnik. Tam w oddali las widać, ale las dzisiaj odpuszczamy. Wiem, że są smardze, ale nie mam już siły, po prostu ostatnio jestem bardzo zarobiony, zapracowany. A co będzie? Zapraszam Was serdecznie, kochani, z tej oto pięknej scenerii na nowy film. Lecimy, kochani, z tematem. Pa! I pamiętajcie o duperelach, czyli sutki, dupki oraz te wszystkie inne dziwne rzeczy, jak my na to mówimy. Będziecie dostawać powiadomienia o nowych filmach. Gdzie się szczaw się już pokazał. <laughs> Jaki fajny szczawik. Spróbujemy. <laughs> Jest Bibi szczawik. Mmm, ale kwaśny. <laughs> Dobry, tak? Mm. Wtorek, ale wchodzi. <laughs> Bibi ma swój pojok. <laughs> No, pi, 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 żabeczka. Jest gorąco, więc pamiętajcie, żeby dbać o, o to, żeby nasze fantastyczne, <laughs> przyjacielskie zwierzaczki miały komfort na takich wycieczkach. To najważniejsze. No. I tak jak myślałem, kochani, na początku już jest szyszkówka świerkowa. Jest ich tutaj od groma. Test przy okazji nowej kamery. Popatrzcie się, ile tej szyszkóweczki tutaj świerkowej jest. Fajne, młode, o, nawet z szyszką się wyciągło. Piękne zarodniki. Jest Biba. Biba, przywitaj się. Jest kochana moja Biba, jest moja Bibusia. Bibusia jest gorąco, powiem Wam, dwadzieścia sześć czy siedem stopni, ale świerkóweczki już są. Jest ich tutaj, widzę, dopiero wszedłem. Bardzo dużo mały grzybek jadalny. Gdzieś je tutaj widziałem. Następne, o, tutaj pełno. Podejrzewam, że tam wyżej będzie ich jeszcze więcej, więc lecimy <laughs> na grzybki.
Wypadzik na grzybki, jest piękna pogoda, czego sobie życzyć, kochani. Lecimy dalej, nie Bibi? Lecimy pod tą górę, musimy się wzbić I się wzbijamy. <laughs> Zostańcie z nami. La, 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 la. La, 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 la. Tak, Bibi, była szyszkóweczka. Może jakieś majówki przygolimy też grzyby, bo powiem Wam, że w tym roku jest pogoda sprzyjająca na rozwój grzybów. Myślę, że te grzyby wyskoczą wszystkie wcześniej, bo jest fajnie jak na razie. I tego się trzymajmy. O, młode szyszkóweczki znowu rosną. Tu następne. Jest ich tutaj, widzę, dużo, ale musiałbym się namęczyć, żeby <laughs> nazbierać tych grzybków. I kolejne szyszkówy. O, jest ich tutaj cała, powiem Wam, horda. Przy okazji teścik, tak jak mówiłem, nowej kamerki. Jadalne, fajne grzybki. Zapach grzybowy. Fajny. A, pięknie pachną, pięknie. Ale malutkie są. <laughs> Nie chce mi się ich tutaj dziubać i zbierać. No te ładne sztuki, powiem Wam, już takie fajne. Z tych już by się człowiek pocieszył trochę. Fajne takie dwie sztuczki. Tu następna, tu następna. Powiem Wam, że bardziej liczę na gęśnicę wiosenną. My na te grzyby mówiliśmy majówki, bo przeważnie były w maju, ale widzę, że już się pojawiły wcześniej. Takie majóweczki, jadalne grzybki, podobne do pieczarki. Może się uda z Biśką je spotkać. Także <laughs> miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Jesteśmy na Młodniku. Teren typowo, widzicie, brzuski kozakowy. Tutaj niestety smardzowatych nie ma. Na smardze musiałbym iść na obrzeża lasu, ale powiem Wam, że co tutaj za zasieki takie, że nie mam za bardzo czasu na las iść. Bardziej tutaj chcę zagolić tą gęśnicę wiosenną i może nam się uda. Jeżeli będzie taka pogoda, ciepło, zapowiadają znowu deszcze. O, te purchawy znowu są. Purchaw od groma, ale to nas nie interesuje, stare z tamtego roku. Interesują nas grzybki wiosenne. Wiosenne. Fajnie, powiem Wam, jest na cieplutko, elegancko. Jeszcze jakiś kozaczek i byłoby bajecznie. I byłaby bajeczka, kozaczek i będzie bajka. Natomiast ucieszyłbym się też z majówek, czyli gęśnicy wiosennej. I jak najbardziej mam tutaj to miejsce, w którym ona rośnie. W tamtym roku była, ale zobaczymy, czy w tym będzie. Na tą chwilę próbujemy ją namierzyć.
Nie, Bibi? Chodź, namierzymy. Namierzymy te majóweczki w kwietniu. Może nam się uda. Piękne miejsce na kozaki. Tutaj zawsze się goli dużo <laughs> kozaczków wszelkiej maści. Piękne miejsce. Chodźcie obądzie, gdzie wam lepiej będzie. Grzybki do mnie chodźcie, bo coś was nie widzę. Nie, Bibi? Szukaj grzybków, szukaj, Bibi. Szukaj grzybków, Bibi. Szukaj. <laughs> Szukamy. Nie zbliżamy się do miejscówki, gdzie gęśnice powinny rosnąć, ale na razie nic nie widzę. Powiem wam, że bardzo sucho jest. Niby deszcz był ostatnio, ale sucho. One tu rosną pod tymi sosnami u mnie, ale nie widzę. Nie widzę. Bibi, widzisz? Też nie widzisz, tak? No dobra, zobaczmy tutaj. Spróbujmy je namierzyć, ale nie widzę. No jeszcze ich nie ma, kochani. Nie ma, nie ma, nie ma, nie widzę. Ale jest pięknie. I tak jest pięknie. Popatrzcie się, jak wszystko super rośnie. Naprawdę bajka. Bajeczka. I poziomy już kwitną fajnie. Tutaj mam miejscówkę na tą gęśnicę, ale, ale nie widzę. Nie ma jej jeszcze. Czyli tak jak <laughs> było, majówka, będziemy ją zbierać w maju. Ale w koło jest wesoło, no jest pięknie. Popatrzcie się, jakie lasy, góry. Jest ślicznie, ślicznie, nie Bibi? Ale piękne kwiatuszki. W lesie pięknie i przyjemnie. Przyjrzyjcie się, co tutaj się wyprawia. Już za niedługo całe pole jest po prostu posiane bielutkimi kwiatami poziomeczki <laughs> dzikiej. Tutaj będziemy z Biśką golić i no będzie trzeszczeć. Piękne takie duże pole. W ogóle jest pięknie. Na sosnę trzeba też przyjść. Odrosty już są fajne. Do golenia, do golenia piękne odrościki na sok. Syrop sosny dokładnie, nie sok. Jest ich tutaj pięknie dużo. Przyjdziemy na pewno. Lecimy dalej. Na tą chwilę jedynie tylko szyszkówka, innych grzybków brak, ale jak mówię, nie ma na młodniku, to jest na lesie. Trzeba będzie jednak ruszyć, żyć na las. A my żegnamy się z Biśką z tych <laughs> habazi. Trzymajcie się, moi kochani. Do następnego. Pa, pa, pa.
Cześć. Bibi, pożegnaj się. <laughs> Lecimy, kochani, dalej.